Gdy miałem dziesięć lat, straciłem ojca przez osobę z tatuażem czarnej róży na dłoni. Widząc to przed swoimi oczami, zostawiło mi niezagojone blizny, które przez długi czas miałem na sobie, aż do teraz. Aktualnie szukam jakichkolwiek poszlak, które zaprowadzą mnie do sprawcy. Jestem Kuro, a to jest Minecraft Życie dwa! Dobra, okej. Cześć!
Byłeś?
Jeszcze raz?
Gdzie byłeś? Czemu cię nie było w domu?
Ale ja byłem.
Patrzyłam, nie było cię w pokoju.
Ja byłem w toalecie.
Się... Patrzyłam, wszędzie cię szukałam, nie było cię.
Ja byłem w toalecie, mówię. Nikogo...
Nie było cię w toalecie.
A pukałaś?
Nikogo w domu nie było oprócz mnie.
A pukałaś do toalety, jak wchodziłaś?
Weszłam po prostu.
A gdybym tam sikał?
Nikogo tam nie było. Nie było cię tam. Gdzie byłeś?
Eee, to przepraszam, no... U koleżanki.
Gdzie się szwendałeś?
U koleżanki.
Jakiej?
No i zaczął się pytania PESEL i numer buta, konto bankowe rodziców, imię matki od strony ojca.
Tak.
Nie no, przepraszam, no...
Jaka to?
Ja po prostu szwendałem się tak po nocy, szukałem. Chciało mi się zjeść kebaba, ale kebaby nie były zamknięte. Znaczy nie były otwarte, a ty...
W nocy?
No dobra, po prostu mi się nudziło, więc poszedłem, nie chciało mi się spać, poszedłem na dwór i tak przez jakiś czas mnie nie było. Wszedłem może raz do domu się napić i... Nie wiem.
No chciałem powiedzieć, że wychodzisz.
Ale... Nie wiem, jakoś mi się nudzi. Nudziło mi się.
Ojciec to samo mówił, gdy się wplątywał w takie rzeczy.
Przepraszam.
Następnym razem, jak będziesz gdzieś wychodził późno, spytaj się mnie i powiedz, że wychodzisz, dobrze?
Dobrze. Już nie będę.
Dobrze. Ja idę zrobić śniadanie i się tu szykuj.
Jest. Ach. Nie no, świetnie. Dobra. Może faktycznie pójdę po prostu robić te... Gdzie jest mój plecak tutaj? Albo... Dobra, idę umyć zęby. Ach.
O Jezu. Mm.
A ten śpi. Dawid!
E, co?
Śpisz? <laughs>
Nie kurde, stałem!
Jak tam?
A nic, mam pytanie, gdzie ty byłeś?
Oj. Długo by opowiadać.
Dobra, powiem to.
Mhm, dobra.
E,
Mm, a gdzie jest tamten? Kajtek.
ten młody?
Ta.
E, wypuściłem go i poszedł do domu.
Czekaj, wypuściliście go?
Po... Tak, ja go wypuściłem.
Kiedy? Kiedy?
E, czwarta coś była? Ja wróciłem, a ten, ten kurna Luka chciał go zaatakować.
Kurwa, jesteś... Jesteś nam kurwa potrzebny. Dobra, czekaj. Później wrócę. A czekaj. Jednak idziesz ze mną, chodź.
Jezu.
Hmm. Po co? Teraz.
Dzień dobry, my z aplikacji
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gate dwadzieścia cztery do syna.
Co proszę?
E, żartowałem. E, jest syn w domu?
Jest, jeszcze jest.
To możemy wejść do niego?
Kim jesteście?
Kolegami ze szkoły.
Yeah.
Mm. No dobrze.
Mamo, już jestem.
O, cześć!
E, e? A!
No, my...
E, koledzy do ciebie przyszli.
Okej.
E, kurde.
Tak, chodź do pokoju, stary.
Do pokoju.
To moi koledzy, tak.
Grzecznie tam.
Dobrze. Co wy, what the fuck, kim ty, nie, kim ty jesteś?
Ja
Ja cię widzę. Kim ty jesteś?
Ja zajęłem ci laptopa, wyskoczyłem z tobą przez okno.
To jest bar.
A to, ty!
Od razu mówię.
O da...
Nie krzycz. Nie krzycz, bo ja użyję.
Nie, laptopa nie oddam.
Ach. Dobra, już się z tym pogodziłem, że ten...
Dobra.
O co wam chodzi? Miałem iść do szkoły. I w ogóle czekaj! A, no tak, w sumie mi się włamałeś, no to znasz mój adres. O co chodzi?
No.
Pozwoliliście mi iść.
No bo oni cię wypuścili, zanim zdążyłem z tobą pogadać. A. Wiesz, więc zadam może to, co chciałem wtedy.
No.
Co, co robiłeś w tej dzielnicy?
To moje takie prywatne. Oni chcieli coś ode mnie wycisnąć, a ja po prostu chciałem posmakować adrenaliny.
Czyli idziesz do najniebezpieczniejszej ulicy w mieście, dzielnicy, żeby poczuć adrenalinę.
No.
No to...
E, z... No właśnie tak to wygląda.
Okej. Drugie pytanie.
No.
W sumie bardziej stwierdzenie. Pomogłeś Luce wczoraj w nocy.
No.
Wiesz, o co- wiesz co my w ogóle robimy w tym mieście? Dzielnicy?
Dzielnicy? No, znaczy, chłopa, Luka ten cały, tak, to był Luka, tak? Tak, tak, tak. On mówił po prostu, że jesteście takimi... Nie, nie chcę tego mówić, jakby to była seria komiksowa z Marvela czy coś, ale po prostu takimi bohaterami samozwańczymi.
No, ratujemy ludzi.
Inaczej, jak mi to powiedziałeś, kiedy powiedziałeś policja kareta, coś takiego mi powiedziałeś.
A, policja karate, no. O.
No.
E,
Tak, mamo?
No
Cześć.
dzień dobry.
to... Dzień dobry.
Dzień dobry. Przyniosłam wam ciastka.
Mamo!
E. Dziękujemy.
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 Smacznego wam. Wy sobie tam rozmawiajcie, ja idę.
Dzień dobry, dziękuję.
Okej, okej. Ile twoja mama ma lat?
A, i Kuro, na...
A co cię to... Tak?
Kuro, na obiad będzie spaghetti.
Jest!
Jakby co.
Dziękuję.
Jezu Chryste.
<laughs> No, już nie przeszkadzam.
Ile lat ma twoja mama?
Co cię to interesuje? Zostaw ją.
Ja rozumiem, że no, ale no bez jaj, dobra?
<laughs> Dobra. E, tak. My ratujemy ludzi. Po prostu. Jakby... Wal... No można powiedzieć, że walczymy z rojem.
Policja karate.
Walczymy z rojem.
Walczycie?
Między innymi.
No z tym, z tymi złymi, tak?
Też to.
Którzy tam dokuczają ludziom, kradną z tej, tej, waszej.
No, z tymi tak można powiedzieć, że ganguchami.
Mhm.
Hm. Tak potocznie.
No grupo, gangosy grupa.
I, i widać, że jesteś dobry chłopak. I co nieco się bić potrafisz.
Ci mówili mi, że na odwrót.
Nie wiem, coś tam pokazałeś. Nie zostałeś znokautowany w pierwsze trzy sekundy. To już jest coś.
To jest zależy k- który moment.
To mnie ciekawi, po czym ta małpa była znokautowana.
Eee,
Ta mapa się nie była nigdy znokautowana.
Co? Przecież ta ostatnia dziewczyna nim rzuciła.
<laughs> No.
no rzuciła, ale żyje.
Wiesz, każdy z nas się wziął tam stąd, że pomaga.
Z, z waszej grupki.
Jesteś dobry chłop. Tak, i ty jesteś dobry chłopak, widać to po tobie. Co nie podszkolić, coś z ciebie będzie, jak cię nauczymy się trochę bić. Jestem z taką nietypową propozycją.
Eee, co znaczy, że wam pomóc?
Chciałbyś nam pomóc? Dołączyć do nas.
Eee, nie, wolę nie ryzykować takim.
Co ty na to?
Ja ogólnie pomogłem raz to tak, ale nie ingeruję, wiesz. Mam mamę, która się o takie rzeczy martwi i dla mojej mamy to nie byłoby dobre. Widzieliśmy coś złego w tym stanie. Ech. Przecież jeśli dołączę do ich grupki, to będę częściej przebywał w starej części miasta. Jest większa szansa, że trafię na kogoś, albo na jakiś trop na tego durnia z tatuażem czarnej róży. Może to nie jest taki zły pomysł, ale mama...
Dobra. Dobra. Jednak się zgadzam.
Ty masz jakąś dwubiegunowość?
O ma. I to dużo.
Nie, ale się zastanowiłem, że w sumie jeśli całkiem lubię taką adrenalinę, to w sumie czemu nie?
W takim razie pamiętasz, gdzie cię trzymaliśmy.
Tak, dokładnie.
To tam idziemy.
Co?
Teraz.
E, ja muszę się przebrać. Ale mam szkołę!
To się przebierz. Spójrz mi w oczy.
Patrzę ci w oczy.
Wyjechałem ze szkoły trzy lata temu.
<clears throat>
Jestem mądrzejszy od ciebie, bo nie wyskakuję z okna z losowymi ludźmi. Czego cię uczy szkoła? Żeby do niej nie chodzić, gratuluję. Czekamy na ciebie. Dzień dobry, pani mamo! Dzień dobry.
Pilnuj go, żeby mi matki nie podrywał.
Mhm, tak.
Proszę. Zamknij drzwi.
No zostaw! No. No!
Dob.
Ty, ty! Stop. <chuckles>
Dobra. To ja się najlepiej przybiorę. Dobra. Ogarnięty? Dobrze wyglądam? Dobrze wyglądam. W sumie po co ja się zastanawiam, czy mam dobrze wyglądać. Cześć.
O.
Mama jest pewnie w pracy.
Cześć!
Dobra, ale nie rozglądajcie się, co ewentualnie następnym razem ukraść, tylko chodźmy.
No wyszła już dawno. Ale to, to już do niego.
Ja, ja już, ja już ukradłem.
Miałam inne domy.
Ha, super.
Znaczy no. <chuckles>
Dobra.
No.
To gdzie my idziemy? Tutaj jest...
To ukradłeś!
Mój kwiatek! Znaczy to nawet nie mój, tylko... Dzięki.
Oddał.
Chodźcie. A to czekaj, wyjdziemy tam na piechotę?
Jak?
O, dobra. Powinienem zrobić sprawkę na motor.
Idziemy.
Dobra.
Po co ci prawko, jak możesz kurwa jeździć bez prawka?
Co? No tak, nie ma zasad u was.
No.
A wy nie macie samochodu chyba. Albo macie? Nie wiem.
Ten Luka ma, już wystarczy.
No.
No.
A. No, czyli... A dobra, no to wam to, to jego wystarczy.
Idziemy.
Czyli nie macie auta po prostu.
Czarny ma.
Jest. Dobra.
U nas to norma. Gdzie się wyzywamy. Chyba.
Chyba to logiczne w większości młodzieży w tych czasach.
Tak? To Pottera jak cię pocisnę.
Nie, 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 nie.
O, gotowy?
Ach, to tak dziwnie to wygląda, tak... Jak jasno jest.
Mm, no, trochę. O, kry Arsenał jest?
A... Arsenał?
Gdzie wy byliście?
Siema.
Eee...
Tu i tam!
Ehm, gdzie byliśmy?
Jakbym ja...
Mm, u niego w domu. Arsenał, mój bliski przyjaciel.
Mm.
Arsenał?
Tak. No byliśmy u niego w domu.
O kuźwa.
Go tu, przy... go tu zabrać.
Zostaw to auto lepiej.
Podrywałem mu mamę trochę, jak się przebierał.
Co?
O, dosłownie.
No.
Nie, nie, nic nie słyszałeś!
Miałeś go powstrzymywać.
Tak.
Dawid, tak?
A co tam u ciebie?
A to kim jest Arsenał?
No. No. Mój bliski przyjaciel, już powiem.
No ale tak konkretnie nie wiem. Bo każdy z was kimś jest, wy...
Przywozi nam rzeczy.
A!
Przywozi, przywozi nam rzeczy.
Dostawca!
Różne.
Ten.
Tak, kurwa, kurier D P D.
O, właśnie.
Co tam?
Nic, tak patrzę i się zastanawiam sobie, kogo to znowu przywieźli, przywieźliście. Boże.
Jestem...
W skrócie?
Kuro. Cześć.
Mhm.
No co?
Z jakiej paki go wzięliście? Z jakiej paki go wzięliście?
Jeszcze raz? Okradałem mu dom w trakcie walki ze mną, potem jak dostał trochę na dziurę, postanowił, że dobrym pomysłem będzie wbiec we mnie, żebyśmy obaj wypadli z okna.
No.
Mhm, co dalej?
Pot...
Potem, trzyma, potem trzymaliśmy go tu w nocy i ja chciałem z nim pogadać, ale nie zdążyłem i oni go wypuścili i musiałem iść do domu teraz.
I zaprosił mi do paczki.
I po co on tu jest drugi raz?
No. Może się przydać.
Jeżeli się dowie o tym Lukas, że przyjęliście jakiegoś randoma, nie wiadomo skąd, nie wiadomo po co, no to nie będzie tu za miło.
<laughs>
Pierwsze, ja nie wybieram, kogo on przyjmuje.
Macie
A kogo nie.
Chociaż śmiesznie będzie.
szczęście, że wyszedł przed chwilą, naprawdę, bo...
Akurat śmieszne jest to, że to był chyba... To był...
On jest tak.
Śmieszne jest to, że chyba on akurat mi mówi, że nie nadaje się do walki. Gdzie mogę odłożyć plecak?
No się nie umie bić.
Bo się nadaje.
Hm?
Sorry, nie skaczę z dachu!
A co masz? Czekaj, co, co powiedziałeś?
Gdzie mogę odłożyć plecak?
A co masz w plecaku?
Zeszyt? Książki?
Książki znam życie.
No bo musiałem wyjść, nie wiem, czy mama nie będzie, więc jakby wyjść bez plecaka.
Możesz... Nie wiem, rzuć go, rzuć go w jakiś róg.
No, dobra. A po co my tu jest jeszcze raz jesteśmy?
Tyle gdzie.
Znaczy fajnie, fajnie poznać kolegę, cześć Arsenał, Kuro.
Mm.
Nie kolegę, bez przesady. Znacie się,
To już trochę za dużo.
No to...
znacie się kurwa pięć minut, nawet nie.
No to... No to znajomego, jejku. Dobra. A...
No, no i
To...
A, pięć.
tak.
To jakby...
No bo to tu jesteś, trzeba się trochę zasymilować z nowym środowiskiem, tak?
A czy, czy my gdzieś idziemy?
Troszkę tak. No zaraz będziemy szli. To dosłownie za chwilę.
No dobra, co...
Tylko na chwilę, trzeba ci pogadać, gdzie będziesz kurwa, wiesz, przychodził się spotkać czy coś.
No to właśnie, bo nie byłem za dużej ilości tutaj.
Rozumiesz to? Możesz się przejść na górę. Proszę, twoja wycieczka. Możesz wyjść na górę i zejść.
Super, <laughs> wiesz, że byłem na górze z tym całym Luką, bo mi przygotowała kakao?
To,
What the fuck?
to będziesz jeszcze raz.
E, mam nadzieję, że wy z nim wychodzicie, nie ja, bo ja nie zamierzam nigdzie chodzić.
Nie chcesz? Trochę liczyłem, że pójdziesz.
Nie wytrzymam z tym psychicznie.
Masz kolegę.
Ja mam pytanie, wy jesteście homo?
Nie, te, nie.
Bez...
Coś ja mam dziewczynę na przykład.
Nie. No ja prawie.
<clears throat> Kuro, obudź się lepiej.
O, kur...
No co?
No, Luka tu jest, posłuchaj, jak na przykład ciekawi cię.
Ja nie jestem homo.
Słuchaj, jak ktoś ciekawi czemu ktoś tu jest. Na przykład Lukas jest dlatego, żeby nas nie nazwali rasistami, więc mamy kogoś czarnego w teamie. Tak?
No w sumie też racja. <clears throat>
Wy macie różnie, szczerze.
Po to jest Lukas.
Tu jest Latynos.
No, na przykład Chryst.
No i go je...
Jezus.
Na przykład Arsenał jest Hindusem. No.
Ech.
Już zobaczyłeś sobie, fajnie jest.
Tak, zobaczyłem sobie piękny ten, piękne sofy bardzo ładne zresztą są, wygodne.
No. Jak, a jeszcze ci coś powiem, jako że jesteś troszeczkę nowy, pamiętaj, że nawet małpa ma tu większe prawa od ciebie.
I go wystraszyłem.
Ważniejsze zdanie. Tylko tak
Okej.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, pokaż się, pokaż się, pokaż się, pokaż się.
chciałem ci dodać. No.
Czy ty dalej sobie włosów nie naprawiłeś?
Tak, dalej mam fiuta na czole.
Pomieńmy ten temat już.
Okej, to idziemy?
Nie, nie, nie mam czasu na fryzjera. Trzeba iść do fryzjera będzie. Twoja mama ładnie obcina?
Odwal się od mojej mamy, mordo, ja pierdzielę!
Jezu.
<laughs> Dobra, my idziemy.
Ja, bo ja rozumiem, że podrywałeś ją, ale bez jaj już.
Nara, bajo.
Ten, kuźwa, to dobrze, że ja siostry nie mam.
To lepiej uważaj.
Oj, oj, oj.
Nie, nie mam siostry. No co tam jest? Co to jest za...
Tam jest nasz mechanik.
A, Luka. Graciarnia.
To on tu urzęduje. Tak.
Tak.
Okej.
Śmietnik.
To gdzie idziemy?
Twój dom. A gdzie idziemy? E, do miasta. Do biednego miasta.
No okej.
Tak.
Pozwiedzajmy. A gdzie my teraz idziemy?
Dobra. Mm. Bar.
Jaki ba... What the fuck? Ach.
Bar. Kiedyś rojowcy go napadli.
Ale jak to się trzyma?
Kiedyś rojowcy go napadli. Pomogliśmy mu i pomogliśmy mu odbudować bar.
Komu?
Siema!
Siema.
Kurde.
Tam to sprzedaję, chodź.
Kurde, tu są niebezpieczne schody.
Siema. Siema. Co tam?
Nic ciekawego.
E, dzień dobry.
Jakbyś chciał się kurwa gdzieś napić, to tu masz najlepsze drinki.
A.
Wszystko najlepsze.
I przy okazji najdroższa.
<laughs> I przy okazji najdroższe.
To też racja.
Tato, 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 tato,
Co?
E!
What the...
Młody?
tato, tato, tato. Mogę, mogę piciu, mogę piciu?
Co to był?
Dobra, zaraz ci znajdę jakiś soczek.
Ale mówimy tu o normalnym soczku, czy... Co to jest za młody?
Tak, normalnym jabłkowym.
Co mogę wam zaoferować dzisiaj?
Eee,
<laughs> Nic.
Nie, nic.
nic, nic zbytnio, my to tylko tak przechadzką.
Co tam młody?
Ty to co, a ty to co, kto? Kto ty jesteś?
A.
Nasz nowy znajomy.
No. O, kolejny.
Śmierdzisz.
A, aha!
<laughs>
Hello.
Kolejny?
Dobra, ja... Dobra, słuchaj Dawid.
Hmm?
Oprowadzisz go dalej, a ja muszę iść coś jeszcze załatwić.
Ja pi Was mam go niańczyć?
Dobra, to dzięki za pomoc. Ej, no,
Zaraz go znam.
Jasne.
nie jestem dzieciakiem!
Siema.
Na razie.
Siema.
Adios.
Dwa, dwa.
Wsadzę ci to w dupę!
O kur...
Ja pierdolę.
No, grzecznie dzieci się bawią.
Tata, weź bachora!
To i u nich codzienność.
Okej, o! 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 Au!
Żyjesz?
Młodzi, młodzi, młodzi.
A!
Może też polecisz? Leć, Mika.
Nie, nie, podziękuję.
On ma cheaty!
Młodzi.
What
Jak
Idę!
the fuck?
Ja ci zabiorę lamę, jak się nie uspokoisz.
A! Dostałem...
Zostaw moją lamę, tata!
Nie, ta
Dobra, dam wam po, po piątaku, jak pójdziecie sobie gdzie indziej, gdzie się pobawić.
Nie.
Dyszkę!
Stuwa!
Stuwa!
Co tak drogo?
No, nasze usługi są drogie, prawda?
Czekaj, czekaj, zobaczę ile ma w kasie. Tysiaczka ma w kasie, to ten.
Zostawcie to.
Y, połowa nasza, więc no.
Okej. Te dzieciaki tak zawsze? Oni są od niego stówę? Przecież ja mam pięć stów.
Masz stówę? Masz pięć stów?
Dobra, nie.
E...
Co?
O dupę! Masz pięć stów?
What the f...
Właśnie lepiej teraz uciekaj, gdzie pieprz rośnie, bo ci będą
To
Daj no
za
tylko pięć stów jest!
Tylko pięć stów? Tata. Tato, czemu my tyle nie zarabiamy?
Mi się przykro tu robi.
No mi też się właśnie przykro zrobiło.
Tato.
Tata?
Od kiedy mama nas opuściła, nie stać nas nawet na chleb.
Boże, mi się przykro tu robi.
A na wodę to ledwo nam starczy.
Przecież żyjecie normalnie i jecie cię normalnie.
Ale ty nam nie chciałeś kupić nunchaku i katanę, bo jesteś złym tatą.
Przecież nunchaku?
Wróćcie do zabawy.
What the fuck?
Mm. Wiesz co, chodźmy obrabować spożywczak, dobra? No, chodź.
Nasza.
N- Nie drugi raz w tym tygodniu!
A oni tak się bawią.
Pa, pa!
Jest dopiero poniedziałek.
Oni tak się bawią w to.
I jeszcze możemy pięć razy.
Oni się tak bawią w to obrabowywanie tego spożywczaka, czy co oni naprawdę to obrabowują?
Ech, te dzieciaki. No pani sprzedawczyni się tylko skarży, że ten... No w sumie nic nie robią, tylko strącają krzesła i inne.
A, no to chociaż takie plusy, że nie będą jak rój.
Typowe dzieci.
Brakuje jeszcze, by pan miał córkę, trojaszki by były. A w sumie, wie pan co, niech lepiej pan mi nie mówi, czy pan ma córkę.
No nie mam.
Wolę nie wiedzieć.
Nie! Tu, tu, tu.
Dobrze, mi, to miło było naprawdę poznać. Jak pan ma na imię?
Jestem Bogdan Grzegżółka.
Miło poznać, panie Grzegżółka. To...
I mi nawzajem.
Do, do widzenia. Przyjdę na pewno kiedyś na drinka.
Mm, Dobrze, dobrze.
I podpytam się o historię z Rojem. Ciekawa bardzo.
Okej.
To jest taki nawet sympatyczny starszy gościu. Wygląda jak taki mocarz trochę jednocześnie. Jakby się tak przypierdzielił z tego młota. Ty, żyjesz?
Mamo, weź stąd. Nie, mam dość, bo mnie Barry zostawił.
A tak... To kuźwa, ej, nie jestem taki zły.
Zaś.
Wow. A naprawdę to nie jest tak źle, jak jest jasno. Ale tak szczerze, to jak ty skoczyłeś z tego dachu wtedy?
Eee, nieważne, na serio nie pytaj.
Ale to było zajebi, ja też tak chcę.
Jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że to kurwa połamie sobie nogi albo rękę.
No dobra, ja wiem, że to może jest jakieś takie dla doświadczonych te sprawy, no ale kurde mordo.
Ja ci ciebie tego nie będę uczył.
No to się Barry'ego zapytam. Tak? Bary? Bary. Ja nie wiem w ogóle gdzie idziemy.
Tylko nie wiem, czy Barry umie.
Prowadź.
Sa ja sam nie wiem, gdzie mieliśmy iść. Barry mi nie powiedział.
No. Kuźwa, sam jesteś tutaj e, tym, autorem tej. Dobra. Pójdźmy tam, gdzie nas poniesie wiatr.
To byli oni.
Ta, to chyba byli oni ci, co gadali z tym starcem, co chcieliśmy ich okraść.
Ty, Chrono. To te dzieciaki.
To może chodźmy ich śledzić. Już odegramy na, na nich i na tamtych dwóch zjebach.
Serio chcecie męczyć dzieciaki?
Tak.
Tak.
Dobra, niech wam będzie.
No i drzwi, idziemy ich męczyć.
No i znowu nam nie dali się obrabować. Motyla noga.
Trzeba było zabić. E.
E.
Eee,
E.
No cześć, dzieciaki.
e, e, e.
Krojowcy.
Boże, jaka dziecinada.
O, Dawid, dobra, skończmy już to prowadzenie, bo naprawdę długo to trwa.
No, eee.
Czy to są... Stary... To są te dzieci...
Nie, <laughs> nie. Tak, to są te, które byliśmy u tego typa.
Czy to są...
Ja pie...
No... A tak, tak o!
Nie. Chodź. Tak, tak, o!
Okej. Jezu. Ah.
Pszczółki!
Hej!
O, niebiescy. Pały.
Kuźwa, jak nas nazwałeś?
Ja pie... Właśnie miałem to samo zapytać.
No bo... Pakiet, tak?
Pa jaki down?
O, wodogłowie się odezwało.
Nie, ej, nie jesteśmy tu po to, by się cisnąć, tylko by nazwać... Nie wiem, jak nazwać nawet tą sytuację. Was kręcą dzieciaki, czy jak?
No ale, ale, no i...
Akurat zaczęło lać.
No tak. A,
Ja pie...
Dobra, zostawcie po prostu, zostawcie po prostu te dzieciaki i tyle, ale skończycie bez limba pod
Na nas nie leje.
a, no a my chcemy je sprzedać na, na części, co?
okiem. Co chcesz zrobić?
Eee.
Co chcecie?
Właśnie.
Sprzedać na organy może. Porwać cię do piwnicy, wiesz?
Ty wyglądasz, jakbyś przed chwilą z niej wyszedł.
Tak, bo,
Dosłownie.
Bardziej z takiej radioaktywnej.
bo wyszedłem do trening. No ale ja przynajmniej nie mam wodogłowia, jak ty.
Dobra, czemu my się kłócimy jak dzieci? Chodźcie tu lepiej.
I ty podejdź.
Ty podejdź.
A, wy, a, wy, a wylądujesz kurna z kosą w żebrach.
Kurwa, dosyć już, kuził.
E, dobra! Ja!
O, robi się ciekawie. Może jednak wkroczę?
Ja!
Witajcie.
E.
O Boże.
O Jezu!
To nie jest ta, którą ostatnio...
Tak, ostatnio ją przejechałeś!
Pomyślałam, że dołączę się do zabawy.
O kur...
E, Kuro, zajmij się nimi!
E... E... Dobra, chłopaki, to... E... Jednak się tak szybko nie roz...
No, rozpoczynamy zabawę.
Eee, wiecie, to wygląda tak, że... Dobra, chodźcie się napisać. Aaaa! O! O! Za! O! Za! Cia!
Fajnie się to ogląda.
Cia!
Może im pomożemy?
Cia!
Najpierw skoczmy ciapka.
Cia! Ja! Cia! Cia! A! Au! A! A! Ała! Jezu. A! A!
A! Ja! Tylko na tyle was stać, naprawdę. O, ja bym nie radził podchodzić.
A masz!
A! E,
Hejka!
e, dzięki, chłopaki. Czy wy wyrąbaliście im z kolcami?
Ehe.
Może ich tak zostawmy.
Możemy się z nimi pobawić?
Lepiej wracajcie do domu, wiecie? Ja idę pomóc Dawidowi. Teraz pędź do domu. Zanim ojciec was ten.
Kelner Łaku!
Babą tempa! Ile razy, <clears throat> o Jezu, możecie walczyć? O Jezu.
Coś ci przeszkadza, kochany?
Ja nie chcę czasu marnować żadnego, no ja piekwaczę.
Dla mnie zawsze masz czas.
Ała. Przegięłaś tempa, babo.
Ojej, ktoś tu się wkurzył.
Ach. Ech, Jezu.
Ja!
E
Ta.
Okej. Okej.
Znalazłem rurę po drodze.
Rozumiem. A ja myślałem, że ona nie leży, że jest ten.
Stary, co to było?
Ale co?
Ja widziałem to! Ty, że, że przekopią przez ten, co to, stary?
Nieważne.
Nic nie gadałeś.
Eee, nieważne, nieważne, mnie tu nie było, tak? Ja stąd idę.
Ej, stary! Czekaj.
Nie.
Odkłada tę rurę. Ale co to było?
E, nieważne, nieważne, kurwa zaś. Nie, nie.
No okej. A powiesz mi potem kiedyś?
Może kiedyś ci to wytłumaczę, o co chodziło.
Okej. Plus taki, że te dzieciaki są bezpieczne.
Ale to już.
Ale...
A właśnie oni oni uciekły?
Uciekły. O, jasno się robi. Może możemy pójść do tego hangaru? Krew mi leci z nosa. Jestem... I mam przecięcie.
Właśnie Właśnie chodź, ja też mam, Jezu, chodź.
Ty też. Dobra. A. Ale fajnie było. Nic mi takiego nie zrobili.
Już.
Cio tam. Ech.
Ech.